A jest ki- ktoś, z kim byś nie nagrał?
Wiesz, były koncerty, na których <laughs> dużo się działo na przykład, wiesz, awantury latały z stołu i tak dalej. I wróciło więcej, słuchaj, no ja miałem tak, że w jedenaście tygodni schudłem dwadzieścia jeden kilogramów. Z każdym mówi, że to jest niemożliwe, że jak ja to w ogóle zrobiłem, wiesz, no.
Baton kropka p l, producent i dystrybutor żywności ekologicznej. America Cars, import aut z U S A. Syntagen Laboratories, najlepsze B P C sto pięćdziesiąt siedem, które chroni mnie przed kontuzjami.
Grupa Antrans. Coś więcej niż transport.
O, wiem, co chciałem zapytać właśnie, bo zapytałem cię o rocznik, tak.
Mm.
Z osiem cztery powiedziałeś, że zacząłeś się gdzieś tam zastanawiać może z tym, z tym, z tym. Czyli jak wjechałeś, powiedziałeś małolacik, to miałeś jakąś taką postać, którą, z którą strasznie chciałeś poznać, nagrać i to się dzisiaj udało, to się dzieje?
Znaczy dzisiaj to nie dzisiaj, bo akurat, wiesz co, miałem parę takich postaci, no wiesz, no w tych, tych czasach, wiesz, jak ja wychowany jestem, wiesz, no na, na Hempgru, na W W O, na, na wiesz, yy, poniekąd na, na firmie, tak samo na, na J W P.
Czy powiedzmy dzisiaj, mówię w tych czasach, kiedy już wszedłeś powiedzmy na pewien poziom. No właśnie, na W W O, na przykład z Sokołem nagrywałeś, czy nie nagrywałeś z Sokołem?
Nagrałem. Co mi się udało, co, co wiesz, co teraz wątpię, żeby się komukolwiek to udało.
Nagrałeś. No.
Yy, Stary Wyga z Lukasynem.
Jaki masz kawałek z Sokołem, bo tak próbuję sobie...
Na pierwszej mojej płycie.
A, Stary Wyga, tak, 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 tak. I tam jest jeszcze Peja.
Nie, Lukasyno.
Czekaj, Stary Wyga?
Tak, Stary Wyga jestem ja i Lukasyno, dokładnie. Zdradzę jeszcze też pozakulisowo, że docelowo miał być Leroy.
Okej, okej.
Ale coś tam Franka przypalił, coś tam odebrał, jakaś jego tam chyba jakaś... Nie wiem, jak, jakoś to tam było tak, że ciężko było się do niego dostać. I mówię tak, mówię, no dobra, no to chyba numer dwa postać. Zresztą w komitywie z Lukasynem ustaliliśmy. Ja mówię, to co, może Sokół? Ja mówię, bo sobie tak się składa, że za tydzień gra u mnie koncert w Anglii, ja jeszcze wtedy byłem, no jeszcze, to był dwa tysiące czternasty rok. Grał w Peterborough wtedy koncert i mówię, dobra, wsiadam, jadę. No i fajnie, wiesz, patrzę, idzie, <laughs> mówię, Wojtek, on mówi, o cześć, co ty robisz? Ja mówię, słuchaj, ma, wsiadaj do auta, on to wsiadł do auta, mówię, słuchaj, wszystko jest, tylko ciebie brakuje, nie?
Okay. <laughs>
No i włączyłem i on już przy końcu zwrotka, zwrotki Lukasyna, mówi, nie, no to wjeżdżam w to, nie ma problemu, także fajnie udało się, nie?
Zajebiście. Tak, ja teraz jak sobie trochę dałeś mi trochę czasu, to sobie ten kawałek przypomniałem w głowie i faktycznie. Ehm, a jest ki- ktoś, z kim byś nie nagrał?
No jest parę takich twarzy, wiesz.
<laughs> Ja wiem, że wiesz, o co chodzi, ja cię nie chcę tutaj, wiesz, wystawiać, ale kontrowersji trochę może wzbudzimy.
Nie, to ja nie mam z tym problemu. Wiesz co, nie chciałbym może wymieniać, wiesz, no ale takich, wiesz, tych takich, jak ja to mówię, świrków muchomorków, no takich <laughs> nazywam, wiesz, coś jakieś dziwne, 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 wiesz, dziwne jakieś takie, wiesz, wiesz co, no też może, może to, że ten, te roczniki, słuchaj, no to jest jakby, wiesz, większość z tych osób to mogła być moimi dziećmi już teraz w tym momencie na przykład, nie?
<laughs> Kurwa, polityk jesteś dobry, politycznie, wy, politycznie wybrnąłeś zajebiście, nie? <laughs>
Wiadomo, to się wszystko zmienia, tak samo jak, słuchaj, my mieliśmy rządzić, nasza młodość rządziła się swoimi prawami, tak samo ich młodość rządzi się swoimi prawami. Nie mamy na to wpływu, czy nam się to podoba, czy nie. Masz takie czasy, że teraz wszystko to jest próżne, wszystko jest oparte na, wiesz, na jakimś takim sprzęgleniu się, wiesz, wszędzie kamera, aparat, wiesz, jakby robienie z tych zdjęć takie jakieś takie, wiesz, Ze mną się to kłóci ogólnie, bo i na, w innych realiach jestem wychowany i dlatego, wiesz...
Znaczy wiesz, patrz, ja też się z tym zgadzam i też mnie to bardzo martwi. Jesteś ojcem, ja też jestem tatą.
Mhm.
Muzyka ukształtowała w jakiś sposób moje życie, nie? Teksty, które mi gdzieś zapadały mi w pamięci, one były bardzo ambitne, one mnie motywowały i, dla, i dlatego ja wybrałem pewną drogę w życiu. Sam użyłeś sformułowania, że dzisiejsza muzyka potrafi być próżna. I nie chciałbym za bardzo, żeby moje dziecko łapało próżne treści, bo stanie się próżnym człowiekiem i trochę to kurwa boli.
No wiesz, no raper to jest ktoś taki, po, poniekąd, może nie wzór do naśladowania, nie jakiś mentor, nie, nie guru, aczkolwiek ktoś, kogo słuchasz, wiesz, kilka razy dziennie, jak masz jeszcze kogoś swojego ulubionego, no to wiesz, jak raz coś usłyszysz, to ci przejdzie mimo uszu, ale jak usłyszysz coś sto razy, to zaczniesz to na tyle wierzyć, że będziesz myślał, że tak jest, ale nie popatrzysz na to z perspektywy swojej, swojego życia. No bo co taki dzieciak, który, wiesz, ma lat naście, on może jeszcze wiedzieć, że nie przeżył, no to słucha, wiesz, o fajnie, ja też bym chciał mieć Ferrari, ja też bym chciał mieć, wiesz, apartament, chciałbym to, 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 to.
Nie przeżył, tak.
To jest fajne i też by chcieli do tego dążyć, tylko wiesz, no zapominając, że są rzeczy o wiele ważniejsze, które najpierw trzeba tu siebie zbudować, żeby pewne rzeczy osiągnąć, a nie, wiesz, chociaż mogę się też mylić, no teraz są inne czasy, wiesz, no ale...
Kurczę, inne, inne czasy tak, nie? Ale wiesz, bo to są lekkie czasy, a lekkie czasy niestety budują słabych ludzi, a ciężkie czasy budują twardych ludzi i dlatego, no, tak, dokładnie, nie?
Dokładnie. Jak to Lokasyna nawinął, dokładnie.
Yy, słuchaj, tak jak ja wokół każdej walki ludzie wiedzą często, że ty to my weź opowiedz tą walkę, bo w tej walce się działo to, to czy to. A czasem jest taka prawda, że najwięcej się nie dzieje na samej walce, tylko wokół. I takie właściwie taka analogia do ciebie, nie wiem, taki jakiś koncert, który zapadł ci na mocnej pamięci, wydarzyło się coś bardziej przewidzianego, nieprzewidzianego, no coś, jakiś twój ulubiony koncert i, i dlaczego byś go...
Mhm. Kurde, wiesz co, nie wiem. Musiałbym się grubiej zastanowić, ale nie mamy na to czasu.
A w ogóle dużo masz koncertów na swoim koncie już?
Wiesz co, sporo, aczkolwiek wiesz, no...
A ile to sporo? Jakiś punkt odniesienia?
Jezus, nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, też mnie zaskoczyłeś.
Dziesiątki, setki?
No setkę to myślę, że na pewno zagrałem, to, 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 to leciutko, ale, ale, ale...
Okej.
Nie wiem, wiesz co, nie mam też jakiegoś takiego koncertu chyba ulubionego.
A jakaś wtopa się na jakieś wydarzyła?
Yy, w topa? Kurde, wiesz co, jakbyś mi powiedział to wcześniej, to, to mógłbym się zastanowić, no.
<laughs> Nie ma wcześniej, pamiętaj, wiesz.
Nie, wiesz co, nic mi nie przychodzi do głowy.
Zawodnik sportu walki musi kurwa umieć zaskakiwać, to jest przede wszystkim.
Nic mi nie przychodzi do głowy. Wiesz, były koncerty, na których <laughs> dużo się działo na przykład, wiesz, awantury latały z stołu i tak dalej. Zresztą pierwszy koncert Szajki to był chyba taki, wiesz, koncert w Piwnicy pod Baranami jeszcze pamiętam.
Okej.
No, że tam, wiesz, fruwało wszystko i kufle i wiesz, i <laughs> no, było dobrze, nie? No ale Szajka była z tego znana, że jak wjeżdżała na koncert, to coś się musiało dziać, nie?
Nazwa zobowiązuje, jak szajka to szajka, nie?
Dokładnie, dokładnie. Pozdrawiam Szajeczkę przy okazji.
Pozdrów, jasne, że tak.
Także tak, ale nie mam jakiegoś ulubionego koncertu. Musiałem się zastanowić grubiej, chyba nie ma na to czasu.
Nazwa firmy Banita, od Banicji twojej, faktycznie.
Tak, wiesz co, no to wynikło z tego, że wiesz, jak byłem na tej banicji, to stwierdziłem, że fajnie było, jakby Polacy, którzy żyją niekoniecznie tylko w Anglii, tam gdzie ja żyłem, Szkocja, Walia, Niemcy, Holandia i tak dalej, tak dalej, wszędzie gdzie, wszędzie gdzie wiesz, emigrujemy, a jest nas wszędzie dużo.
No jesteśmy takimi mrówkami Europy, jak to się mówi.
Także stwierdziłem, że przydałaby się marka, która by, po jak, wiesz, poniekąd reprezentowała nas, jakby, wiesz, że mógłby się odnieść, że tak, ja jestem banitą.
Wiesz, wyjechałem z kraju za, za chlebem i tak dalej, także strzał w dziesiątkę. Strzał w dziesiątkę, ludzie to od razu, wiesz, no tym bardziej, że wiesz, jakby nie stworzyłem marki czysto z punktu, wiadomo, biznes też jest z tym, wiadomo, też za tym idą pieniądze, ale stworzyłem to bardziej ideologicznie, jakby będąc tam, i wiesz, no i za tym stanąłem też jakby ze swoją muzyką, zacząłem to u siebie pokazywać, później, wiesz, ym, inni, później tam, wiesz, wydałem parę płyt tak samo pod tym szyldem.
Strzał w dziesiątkę, co? Niż biznesowo, tak?
Wszystkie moje płyty ogólnie są z Banita Records, tak samo, bo to też jest wytwórnia, ale, ale, ale wiesz, no i poszły za tym ciuchy, później sklepy, fajnie się to rozwinęło. Ogólnie pozamykałem już wszystkie sklepy w Anglii, także jak coś, kieruję was do street fighter shop kropka co kropka uk, sklep mojego serdecznego ziomala, tam dostaniecie wszystko, oczywiście w paru innych miejscach. No i tak stąd Banita.
Jeśli chcesz nauczyć się sztuk walki, poprawić swoją pewność siebie, wiedzieć, jak reagować w niespodziewanych sytuacjach, dołącz do Sarara Team. Nie czekaj, wykup dostęp, zaufaj ekspertom i ucz się od mistrza. Plany na przyszłość, tą, tą najbliższą, dalszą, bardzo daleko, nie wiem jak daleko sobie zaplanowałeś życie.
Plany na przyszłość? Powiem ci tak, no to nagranie kolejnej płyty, już zbieram siły pomalutku. Już trzy numery mam nagrane. I tak to co?
Yy, tytuł płyty już jest znany, czy jeszcze nie?
Nie, powiem ci, co jest, co jest naj, najciekawsze, że przy owoc żywota yy, mówię, jak ja naz-, nazwać tą płytę? I słuchaj, dostałem zdjęcia, jak mi się, yy, jak mi się synek urodził, dostałem zdjęcia i zobaczyłem to zdjęcie i mam takie zdjęcie, że ja go trzymam tak na, na dłoniach.
Tak, no.
I powiedziałem owoc żywota. I od razu tak, mówię, ty, mam okładkę i mam, mam, mam tytuł płyty.
Olśnienie, olśnienie, tak.
Mówię, sprawa załatwiona sobie. Game plan. Game plan to miałem tak, że do ostatniego numeru nie miałem, wiesz, nazwy płyty.
No.
I ostatni numer musiałem game plan i mówię, to jest idealnie, bo musiałem sobie dużo tu rzeczy poukładać, w sensie, wiesz, jak się wziąłem bardziej za sporty, wiesz, za, za to odchudzanie, za tą metamorfozę, co na dzień dzisiejszy może po mnie nie widać, bo już mi dużo wróciło.
Ej, ja cię rozumiem, ale zaraz o tym pogadamy, wiesz. <laughs>
No, także wiesz, ale wypracowałem sobie taki modus operandi, że po prostu od października do kwietnia, do maja zapierdzielam, ostro trenuję i tak dalej. Ehm, czy, czyli tak, biorę się za trening i za sport. Yy, I przy okazji robię płytę, bo jestem bardziej skupiony, wiesz, oczywiście zero melanży i tak dalej.
Mhm.
No a wiesz, no, z... miejsce, w którym <laughs> mieszkam, obliguje mnie do tego, żeby się nie opalać za, za bardzo i wiesz, no to leżaczek, piwko, grilliki i tak dalej, to wjeżdżają.
<laughs> Odbija się, nie?
Tylko wiesz, wakacje to trenowałem tylko po to, żeby jak najmniej przytyć, nie?
Później.
No ale nie umiem sobie odmówić. W ogóle w tym roku, słuchaj, nie, nie, nigdy nie byłem fanem piwa, ale po prostu piwo mi tak... Ja nie wiem, czy nie, nie, nie przereklamować, jak jest moje ulubione, to można...
Dawaj, dawaj, ziomek, dawaj. To ja, ja powiem swoje, nie?
Słuchajcie, Łomża. Łomża to jest po prostu moje ulubione piwko.
Kozackie piwo, zgadzam się, no.
Kurde, słuchaj, wiesz co, spróbowałem pierwszy raz Łukasza Różańskiego, pozdrawiam cię, byku.
Siema, Łukasz.
Po jego walce, gdzie miałem przyjemność razem z Brodiniem go wyprowadzać do walki i pojechaliśmy do niego później na grilla na następny dzień. No i on, on ma sponsora Łomżę.
Mhm.
I słuchaj, no i tej Łomży tam było to, i taką, słuchaj, po takim melanżu Spróbowałem tą zimną, jak ona mi weszła, mówię, kurde, to jest moje piwo.
Moje piwo, <laughs> tak.
No i zakochałem się w tym piwie i ogólnie jestem wierny Łomżyczce tylko.
A mówisz o sporcie.
No i słuchaj, wiesz,
Sport, sport, jaki sport, jaka dyscyplina? Ja wiem, ale palę frana, że nie wiem.
dyscyplina może nie, wiesz, to za dużo powiedziane.
Nie no, jak, jakąś dyscyplinę, ja nie mówię, że jesteś, wiesz, tutaj już kurwa na grubym, zaawansowanym poziomie, ale jaka dyscyplina jest podejmowana?
Słuchaj, coś tam sobie, coś, no, nie, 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 to mi daleko. Nie no, wiesz co, boksuję sobie tam delikatnie coś, wiesz, tak yy, zacząłem, bo to delikatnie, wiesz, no to nie, w życiu nie mógłbym się porównywać do, do kogoś, kto naprawdę to robi, wiesz, ale, ale zajarałem się ostro.
To taki skromny, jak delikatnie. A jak długo, jak długo, jak długo trenujesz?
Słuchaj, wiesz co, yy, tak systematycznie od października, no to będzie zaraz już rok.
Mhm.
Ogólnie pozdrawiam cię, Treneiro, Jaras, Ring Riders, Gdynia, polecam.
Pozdrówki. Pozdrawiamy.
Zajebisty klub. Yy, słuchaj, wiesz, no fajnie, mega mi się to spodobało. Też trzeba mieć chłodną głowę. Ostatnio jak wróciłem po trzech tygodniach, to już miałem... Trener mówi, tam jest wiadro. <laughs> Mówię, nie, tylko nie wiadro, także się udało. I słuchaj, i co? No i ogólnie sam sobie robię te treningi, bo wiesz co, jak nas zamknęli, to nie, nie miałem mały wachlarz możliwości, jeśli chodzi o trenowanie w jakimkolwiek klubie. Do Zbycha jeździłem do Energy, robić sobie tam jakieś, wiesz, bieżnie i tak dalej. Ale jak też później upierdzielili, no to słuchaj, po prostu do domu sobie wziąłem taką w jednej części ten taki, wiesz, dwudziestokilowy, to sobie tam coś tym robię. No i codziennie na rowerku dwadzieścia kilometrów.
No i nie ukrywam, że tutaj w studio również widzę hantelki. Lekko, zakurze, lekko zakurzone, lekko zakurzone.
Pierwszy raz je widzę w nosku, nie wiem, co one tu robią, żebyś się przebudził. O, jest muł. Słuchaj, wiesz, no i sam sobie jakby tam rzepkę skrobię, w sensie codziennie, wiesz, te, ten rowerek dwadzieścia kilometrów, robię sobie tym obciążeniem dwudziestokilowym, plus deseczka, jakieś pompeczki, i wiesz, do tego dokładam raz w tygodniu basen. Tylko mówię teraz tak delikatnie, bo jak już bo, bo mam plan w październiku, muszę wziąć grubo za płytę, bo jeszcze teraz mam we wrześniu praktycznie weekend, w weekend mam koncerty. Jak wchodzę na grube obroty, to jest jeszcze basen, słuchaj, morsowanie, yy, jakieś tam inne takie, wiesz. No mam tak, że codziennie mam po dwa treningi.
Ogólnie aktywny tryb życia, tak jak słyszę, nie?
Na ostro już, tak naprawdę na ostro, także, także tak.
No, także znam to z autopsji, także bardzo cię też rozumiem.
No to na pewno, wiesz.
Rozumiem cię w stu procentach, nie?
No, a ja mam w ogóle, wiesz, jestem grubej maści, takie mam grube kości, także szybko jakby, wiesz, szybko mi wraca wszystko. Także wiesz, no teraz już wiem.
Ja mam podobnie, szybko tyję, szybko chudnę.
Ja też szybko, słuchaj, ja ci powiem tak, że teraz ten tydzień, pięć dni schudłem cztery kilogramy, nie?
O. No, przysięgam, przysięgam właściwie komuś ze swoich znajomych się chwaliłem, że w poniedziałek już wróciłem na dietę i od poniedziałku jestem na diecie, czy już jakieś pięć dni.
cztery kilogramy schudłem. Aha.
Ale wstanąłem w poniedziałek rano na wadze było sto siedem i pół.
Aha.
Muszę powiedzieć, że jak po miesięcznym żarciu takie naprawdę niekontrolowaniu się, to i tak było spoko. I zacząłem trzymać, trzymać dietę.
W piątek ważyłem sto trzy kilo.
A normalną ile masz? Taką docelową?
A tak lubię ważyć koło stówki.
Stówki.
sto jeden, sto dwa, tak lekko ponad stówkę, nie?
To siódemka. No mi <laughs> wróciło więcej, słuchaj.
No.
No ja miałem tak, że w jedenaście tygodni schudłem dwadzieścia jeden kilogramów. Z każdym mówi, że to jest niemożliwe, że jak ja to w ogóle zrobiłem, wiesz, no a ja wiesz, jak ja mam, jak coś już patrzę sobie cel, to dla mnie, wiesz, klapki na oczy, po prostu widzę tylko koniec, meta i wiesz, jestem strasznie zdeterminowany. I to...
Jaka dieta na ciebie działa?
Wiesz co, no ja mam dietę od brokuła, tę pudełkową.
Okej. Tak, mhm.
Yy, sobie tak zrobiłem, że ogólnie proponowano mi trzy tysiące kalorii, a ja stwierdziłem, że może jak już chyba trenuję i tak dalej się biorę, mówię, to wejdę na hardcora i wziąłem sobie dwa tysiące kalorii, co ogólnie podobno jest niezdrowe, powinienem więcej jeść, ale słuchaj, dwa tysiące kalorii to masz pięć posiłków i wszedłem na okno żywieniowe, co polega na tym, że wiesz, jesz osiem godzin, szesnaście godzin jesz, dzięki temu yy, o szesnaście godzin masz na czas metabolizm i tak dalej, na przetrawienie, to chudniesz na tym, to słuchaj, na samym tym tylko mam dwieście gramów dziennie, sobie przeobserwowałem, jeśli chodzi o moją osobę.
No. Mhm. Słyszałem o tym, tak.
No i wiesz, jem dziesiąta śniadanie, dwunasta trzydzieści drugie, czyli podwieczorek, piętnasta obiad i żeby mieć trzy godziny po obiedzie przerwy, jem sobie kolację i dziękuję. I poskutkowało.
Akurat, akurat też zawsze mam walczę z tą, z, yy, ze smalcem, z dietą, różne stosuję. Nie wiem, czy próbowałeś kiedyś diety ketogenicznej, ketozy.
Nie, właśnie wiesz co, pozdrawiam Tomasza, właściciela Broku. Chciał mnie już do tego przygotować, ale, ale jakoś wiesz co, było tak, że e, jakoś się w końcu nie spiknęliśmy. Co może, może, może dojdzie do skutku, zobaczymy.
Powiem ci tak.
Ciężka pszczoła słyszałem, nie?
Kurczę, nie jest łatwo, ale nic tak nie działa, nie? Powiedzmy, że wiesz, ja też narzekam, kurwa, jem jak mnich ryże, kurwa, mówią, że ma działać, a nie działa. Ale nie znam chyba kogoś, kto by stosował ketozę i nie schudł, także... Także
I to jest tam jeszcze proces, proces adaptacji, tak? Że tam trzeba jakoś się do tego przygotować.
tak, wiesz, te, te pierwsze trzy tygodnie gdzieś tam troszeczkę się wprowadzasz.
Mhm.
Najgorsze trzy tygodnie w życiu, <laughs> powiedzmy sobie, jedno z najgorszych, ale później zaczyna być trochę lżej, ale nie za lekko.
Także tak, no jeśli o te...
Powiedz mi, ta twoja nowa płyta, na której są trzy kawałki, mniej więcej w jakim, w jakim, w jakim stylu, w jakim kontekście?
No.
Właśnie, nostalgi- nostalgiczna, motywująca.
Powiem ci, niespodzianka będzie. Będzie gruba niespodzianka, słuchaj.
A, dobra. Okej.
Tyle tak to zostawię, ale, ale, ale powinno być, no na pewno.
Będzie pan zadowolony.
To już, słuchaj, na, na, na tym jednym z tych kawałków śpiewam, mogę zdradzić, także już w ogóle się odkleiłem.
<laughs> O kurczę.
Ale zaraz ci puszczę w aucie, w ogóle jestem ciekawy, co powiesz.
Dobra, dobra, dobra.
Mówią, że polski Nate Dogg. Nate Dogg to pamiętasz, to był ten zawsze w Stanach, co z Drejem, z, z tym śpiewał, także, także, tak.
Tak. Tak, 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 tak. Tak, ja też to, ja też to znam, jasne.
Wiesz, bo ja mam niski, jakby mam niski basowy głos i wiesz co, i ogólnie dobrze mi to wychodzi.
Zajebiście masz niski ton głosu, tak, no.
Zawsze wiesz, jak jadę, moja dziewczyna mi mówi, słuchaj, czemu ty nie śpiewasz? To by tak to fajnie wychodzi, że trafiam w nutę ogólnie, jestem muzykalnym gościem, także, także, także stwierdziłem, że może to czas się odkleić i spróbować, eksperymentować.
Mhm.
Całkiem dobrze mi wyszło.
I chyba całkiem sporo w ogóle innych, innych raperów, powiedzmy, do Kali zawsze miał chyba taki głos, że on lubiał pociągnąć, polecieć.
Mhm.
Eee, tak, chwilę, chwilę później chyba Paluch zaczął mniej więcej w ten, w ten desen iść, też mu zaczyna to fajnie wychodzić.
Melodyjnie, no.
Także czekam właściwie teraz na efekty Nizioła.
Zobaczymy, czy macie kciuki. Ogólnie wiesz co, stylistycznie, muzycznie będzie już inaczej troszeczkę.
I na tym postawię kropeczkę. O.
Dobra, dobra, że nie wolno za dużo zdradzić, nie?
Dokładnie.
Twoich płytek parę mamy. Może wymyślimy jakiś ciekawy konkursiwo, nie?
Tak, to jakiś konkursik.
Eee, jesteśmy my, jest parę osób za kamerami, także słuchajcie, tutaj jak są jakieś pomysły, to, to chyba potrzebujemy pomocy, nie? Jakiś konkurs.
Coś wymyślimy.
Kto, co, za co i po co.
Czy to, to teraz musimy wymyślać sobie, nie?
No chyba dobrze by było na spontanie, już ustaliliśmy dzisiaj, że wiesz, że spontan to właściwie jest najlepsza forma.
To wiesz co, może pierwsze dziesięć, a ile to jest płyt? dwa, cztery, sześć.
Mamy sześć, nie wiem, sześć jest zadanie, tak.
sześć płytek.
Mamy dwa razy owoc, yy, owoc żywota. Mixtape.
Dwa razy Banita Mixtape i dwa razy P P Z, które wydałem też nakładem mojej wytwórni.
Tak. Po, tak.
Pokolenie pewnej zguby, pozdrawiam chłopaków. E, To nie wiem, może pierwszy, może pierwsze sześć osób.
<laughs> Pokolenie pewnej zguby, no.
Chociaż to też będzie, wiesz, wystarczy, że jedna, jedna strzeli i pięć już od razu napisze, nie?
<laughs> Tak, tak, dokładnie, nie?
To też jest... Nie wiem, ja może masz jakiś modus operandi na, na wiesz, no.
No właśnie, nie wiem, na razie główkuję.
No. Aha.
Idziemy w najlepszy komentarz. Ale najlepszy komentarz, tylko teraz tematyka do tego komentarza.
Może za co, za co cenią moją twórczość? Może tak.
O, ba
O, o.
Bo to też zawsze lubię, wiesz co, jak ktoś mówi, że słuchaj, jestem mega twoim fanem i słucham
bardzo ładnie.
Dobra, płyta numer jeden, owoc żywota.
i tak dalej.
Za komentarz z, w tematyce.
Aha, to sześć będzie tych, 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 tak? Chcesz wymyśleć?
Oj kurwa, no nie damy rady, nie?
No, wymyślasz, wymyślasz.
No to...
No to chuj, to, to dwie, to, to trzy płyty, kurwa, wiesz, nie?
No nie, to zróbmy, zróbmy, wiesz, zróbmy... Dlaczego, dlaczego może takie pytanie, wiesz, bo, bo wiesz, jak ktoś mówi tam, że jest mega moim fanem, że, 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 że strasznie śledzi moje rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
No. Postawię tu płytki, nie polecą. Mhm.
Słuchaj, zawsze lubię zapytać go, słuchaj, a które numery?
Nic z tego nie będzie.
I wiesz, wtedy widzę, jakiego sortu to jest fan, bo jak mówi te takie najbardziej popularne, no to wiem, że, no, o, co nie mówię, że są, że nie są najlepsze te numery, bo też staram się wybierać takie numery, które najbardziej jakby, wiesz, będą miały najlepszy odbiór i który ja czuję jakby produkcyjnie i, i, i lirycznie.
Tak.
Aczkolwiek, wiesz, jak ktoś mówi, na przykład, słuchaj, ten numer i wiesz, jak już widzę, że takie mniej bardziej, mniej znane już te numery, też bardziej jest, mogę o tym porozmawiać z kimś, także jak, jak, jak macie ochotę, to zapraszamy na odpowiedź, za co cenicie najbardziej moją twórczość. Jestem mega ciekaw waszych odpowiedzi.
W jakim momencie życia się może sprawdziły te kawałki, tak jak ty masz swoje
Tak, i co? I...
O!
takie kawałki, które...
I najciekawszą historię, to może być drugie, czekaj, dobrze, najciekawszą historię związane z moją muzyką, kiedy wam to pomogło i, i, i czy pomogło, czy, czy, czy zaszkodziło, nie sądzę, aczkolwiek no po prostu jak, jak w którym etapie życia jakoś weszliście jakby na drogę słuchania mojej muzyki.
Dawaj, no, dawaj, no, dobrze, dobrze. W którym etapie życia były najbardziej pomocne chyba, co?
Może inne możemy zrobić też, dzięki komu trafiliście na, na moją muzykę, czy w, jak, w jakich okolicznościach.
Tak, tak, no.
To może zróbmy te trzy, co zadałem teraz i po, po dwie płyty będą akurat, nie?
Te trzy. Po dwie płytki, no. Matematyka się zgadza, trzy razy dwa równa się sześć, tak.
No, także tak i słuchajcie, aha, nie, bo to już się wyda, to już wyjdzie później.
<laughs>
Jeszcze chciałem po krwawym sporcie <laughs> coś na, wspomnieć.
No też, też myślałem o tym, nie, tak naprawdę, żebyście przewidzieli pewne wyniki, ale to już będzie za późno, bo co, bo krwawy sport mamy dzisiaj, na pewno.
No, ale to przecież no tak. Bo stąd też Tomasz jest, bo, bo uczestniczy w tym, jakby.
Tak, no właśnie, to skoro może tak, nie ukrywam, że zawsze z dużą przyjemnością, bo ja w ogóle uwielbiam nadmorskie polskie miasta. Uwielbiam Trójmiasto, Gdynia, Gdańsk, Sopot. Jesteśmy dzisiaj w tym, w tym trzecim w Sopocie. W Sopocie dzisiaj odbywa się gala Krwawy Sport, na której mój przyjaciel, mój zawodnik Kamil Janik toczy, toczy swój pojedynek. No i co? No jestem tutaj, żeby go wesprzeć, przygotować. Ale chyba taki mój jeden z popularniejszych sloganów, że zawsze lubię przyjemne z pożytecznym. Ten wyjazd i przyjemny, i pożyteczny, także... Także po to tu jesteśmy. Słuchajcie, zapraszam. Choć już jest po robocie, jak to słyszycie.
Tak. To śledźcie po prostu galę Krwawy Sport. Ostra jadka, ostra bitka.
Dokładnie.
Ja na poprzedniej gali wyprowadzałem Patryka Hebla, który zdobył pas w tej federacji. Teraz chłopaki wysnuli taką propozycję, czy bym nie chciał zagrać małego koncertu na tej gali. Stąd też się widzimy. Także dzisiaj zagram koncert na tej gali.
Tak, widzimy się w takim razie ponownie za, za parę godzinek, no bo co tu dużo mówić, ja też muszę gdzieś tam pomalutku zwijać mandżur, trzeba zawodnika zacząć nakręcać, przygotowywać.
Za parę godzin. Dokładnie.
No, tak jak powiedział Nizioł, będzie krwawa jadka, obiecujemy. Serdecznie, serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję również. Dziękuję wam.
Mega miłym gościem byłeś dla mnie, także oby, oby więcej takich. Co tu dużo mówić. Serdecznie dziękuję.
Dziękóweczka, zdróweczka, powodzenia, trzymajcie się.
Tak jest. O, mam jedną rzecz.
No.
Na freestylu potrafisz nawijać?
Nie, to nie moja bajka jakaś.
Dałeś, ja myślałem, nie? No to jak nie, to nie, dobra.
Nie, to nie moja bajka jakoś, wiesz.
<laughs> No to zdróweczka.
Nie ten deseń. Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się, hej.
Siemano, hej. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie.